Polska urzędniczka i sekretarka, współpracownica Jarosława Kaczyńskiego, Barbara Skrzypek, zmarła osiemnastego marca, w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Polski działacz polityczny i samorządowy, aktywista lokalny i osobowość internetowa Krzysztof Kononowicz, zmarł szóstego marca, w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Polska wokalistka Krystyna Grochowska zmarła dziesiątego marca, w wieku osiemdziesięciu trzech lat. Polski historyk, dziennikarz, działacz komunistyczny i społeczny Marian Turski zmarł osiemnastego lutego w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat. Polski grafik, pisarz i eseista Marcin Wicha zmarł dwudziestego czwartego stycznia w wieku pięćdziesięciu trzech lat. Polski aktor Stanisław Brudny zmarł trzynastego stycznia w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Polska aktorka i wokalistka Barbara Rylska zmarła jedenastego stycznia w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Polska modelka i pisarka Ewelina Ślotała zmarła siedemnastego grudnia w wieku trzydziestu pięciu lat. Polska aktorka Elżbieta Zającówna zmarła dwudziestego ósmego października w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Polski aktor filmowy, teatralny i dubbingowy Jerzy Stuhr zmarł dziewiątego lipca w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski aktor filmowy, serialowy, teatralny i dubbingowy Krzysztof Banaszyk zmarł pierwszego sierpnia w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Polski piłkarz i trener Franciszek Smuda zmarł osiemnastego sierpnia w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polska aktorka Marzena Kipiel-Sztuka zmarła dziewiątego czerwca w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Polski aktor Stanisław Tym zmarł szóstego grudnia w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Polski piosenkarz Felicjan Andrzejczak zmarł osiemnastego września w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski aktor, satyryk i polityk Janusz Rewiński zmarł pierwszego czerwca w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Polska aktorka Mirosława Marcheluk zmarła siódmego stycznia w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polska socjolog, publicystka i profesor nauk humanistycznych Jadwiga Staniszkis zmarła piętnastego kwietnia w wieku osiemdziesięciu jeden lat.
Polski aktor Wojciech Paszkowski zmarł dwudziestego trzeciego sierpnia w wieku sześćdziesięciu czterech lat. Polski wokalista, kompozytor, aranżer, trębacz i skrzypek, współzałożyciel zespołu Skaldowie Jacek Zieliński, zmarł szóstego maja w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polska aktorka Jadwiga Barańska zmarła dwudziestego czwartego października w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Polski skoczek narciarski, mistrz świata juniorów z dwa tysiące czwartego roku, Mateusz Rutkowski, zmarł siódmego stycznia w wieku trzydziestu siedmiu lat. Polski aktor Wacław Janicki zmarł ósmego stycznia w wieku osiemdziesięciu lat. Polska aktorka Małgorzata Komornicka zmarła czternastego lipca w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski piosenkarz, gitarzysta i kompozytor Tadeusz Woźniak zmarł ósmego lipca w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski śpiewak operowy i reżyser Andrzej Klimczak zmarł trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Polska aktorka Barbara Sienkiewicz zmarła siódmego czerwca w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Polski scenograf i reżyser teatralny Leszek Mądzik zmarł osiemnastego marca w wieku osiemdziesięciu lat. Polska socjolożka i działaczka opozycji w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej Jadwiga Komorowska zmarła drugiego marca w wieku stu trzech lat. Polski aranżer i kompozytor muzyki rozrywkowej, filmowej i teatralnej Wojciech Trzciński zmarł pierwszego lutego w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polski aktor teatralny i filmowy Andrzej Jakubas zmarł piątego października w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Polski przedsiębiorca Jerzy Krzanowski zmarł szóstego czerwca w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Polska aktorka filmowa i teatralna Zofia Kucówna zmarła szóstego kwietnia w wieku dziewięćdziesięciu lat. Polski pianista, pedagog muzyczny i sporadycznie aktor Janusz Olejniczak zmarł dwudziestego października w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polski reżyser i scenarzysta filmowy, były prezes Stowarzyszenia Filmowców Polskich Janusz Majewski zmarł dziesiątego stycznia w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Polski poeta, pisarz, dziennikarz, autor tekstów piosenek i krytyk filmowy Ernest Bryll zmarł szesnastego marca w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat.
Polski prawnik i polityk Robert Smoktunowicz zmarł dziewiątego września w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Polski aktor filmowy i teatralny Maciej Luśnia zmarł dwudziestego trzeciego maja w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Polski pilot wojskowy i instruktor lotniczy Robert Jeł zmarł dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polski operator filmowy Arkadiusz Tomiak zginął w wypadku samochodowym dziesiątego czerwca w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Polska aktorka, prezenterka telewizyjna i modelka Alicja Bobrowska zmarła trzynastego stycznia w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Polski aktor Bogdan Grzeszczak zmarł piętnastego lutego w wieku sześćdziesięciu trzech lat. Polski polityk, poseł na Sejm trzeciej i czwartej kadencji i poseł do Parlamentu Europejskiego szóstej kadencji, Witold Tomczak, zmarł jedenastego marca w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Polski nauczyciel, samorządowiec i polityk, poseł na Sejm szóstej i siódmej kadencji, Krzysztof Sońta, zmarł szóstego stycznia w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Polska działaczka kombatancka, uczestniczka Powstania Warszawskiego, Zofia Czekalska, zmarła czternastego maja w wieku stu lat. Polska aktorka teatralna i filmowa, Ewa Ciepiela, zmarła szóstego lipca w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polska dziennikarka i polityk Iwona Śledzińska-Katarasińska zmarła pierwszego stycznia w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polski scenograf telewizyjny i filmowy Janusz Sosnowski zmarł trzynastego października w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski aktor teatralny i filmowy Jerzy Molga zmarł czwartego października w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Polski dziennikarz, publicysta, polityk i historyk Leszek Moczulski zmarł dziesiątego października w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Polski piłkarz, trener i działacz piłkarski Orest Leńczyk zmarł jedenastego czerwca w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Polska pływaczka, trenerka i instruktorka Justyna Burska zmarła siedemnastego sierpnia w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Polski piłkarz i trener Lucjan Brychczy zmarł drugiego grudnia w wieku dziewięćdziesięciu lat.
Polski aktor teatralny i filmowy Feliks Szajnert zmarł szóstego lipca w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polski polityk, historyk, politolog i amerykanista Longin Pastusiak zmarł dziesiątego stycznia w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Polska aktorka teatralna i filmowa Barbara Chorawianka zmarła dwudziestego września w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Polski dziennikarz sportowy Maciej Petruczenko zmarł dwudziestego siódmego stycznia w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Polski saksofonista jazzowy, kompozytor, aranżer, dyrygent, publicysta i dziennikarz radiowy Jan Ptaszyn-Wróblewski zmarł siódmego maja w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Polska piosenkarka i aktorka estradowa Rena Rolska zmarła dwudziestego siódmego sierpnia w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Polski aktor Lech Sołuba zmarł osiemnastego września w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski dziennikarz prasowy Łukasz Lipiński zmarł osiemnastego czerwca w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Polska językoznawczyni i badaczka literatury, profesor nauk humanistycznych, dama Orderu Orła Białego, Jadwiga Puzynina, zmarła ósmego lutego w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat. Polski ekonomista, polityk i działacz społeczny, kawaler Orderu Orła Białego Stanisław Gebhardt, zmarł dwudziestego siódmego lutego w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polski trener siatkarski Adam Grabowski zmarł siedemnastego października w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Polski poeta, kompozytor, pieśniarz i aktor Leszek Długosz zmarł dwudziestego trzeciego marca w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polski muzyk, wokalista, kompozytor, akordeonista, gitarzysta i autor tekstów Witold Mikołajczuk zmarł czwartego stycznia w wieku czterdziestu dwóch lat. Polski lekarz, samorządowiec i polityk Rajmund Miller zmarł dwudziestego szóstego marca w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Polska judoczka Beata Maksymow zmarła jedenastego czerwca w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Polski malarz, grafik i rysownik Antoni Fałat zmarł dziewiętnastego września w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Polski zawodnik sportów motorowodnych i samorządowiec Waldemar Marszałek zmarł szóstego sierpnia w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polski pisarz, scenarzysta filmowy, autor reportaży i twórca słuchowisk radiowych Andrzej Mularczyk zmarł dwudziestego pierwszego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat.
Polski fizyk, nauczyciel, polityk i samorządowiec Jerzy Czerwiński zmarł szóstego sierpnia w wieku sześćdziesięciu czterech lat. Polski piłkarz Artur Sarnat zmarł siedemnastego listopada w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Polski sędzia piłkarski Roman Kostrzewski zmarł dwunastego stycznia w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski sportowiec, sztangista Dariusz Różański zginął w wypadku samochodowym trzynastego października w wieku dwudziestu sześciu lat. Polski aktor i reżyser teatralny Bogusław Danielewski zmarł siedemnastego sierpnia w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polski dziennikarz i publicysta Krzysztof Hipsz zmarł ósmego marca w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polski prawnik i polityk Andrzej Milczanowski zmarł dwudziestego trzeciego lipca w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski inżynier mechanik i polityk, były prezydent Gdańska Jerzy Pasiński zmarł czwartego marca w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski dziennikarz telewizyjny, dokumentalista, pianista i kompozytor Maciej Kieres zmarł drugiego lutego w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Polski aktor Marek Litewka zmarł dwunastego stycznia w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polska aktorka, artystka kabaretowa i dziennikarka radiowa Barbara Nawratowicz zmarła dziesiątego maja w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Polski aktor filmowy i teatralny Marek Kołaczkowski zmarł dwunastego maja w wieku osiemdziesięciu trzech lat. Polski szermierz, paraolimpijczyk, medalista Igrzysk Paraolimpijskich w Paryżu Michał Dąbrowski zmarł trzynastego listopada w wieku trzydziestu ośmiu lat. Polski żużlowiec Łukasz Kaczmarek zmarł dwudziestego szóstego kwietnia w wieku dwudziestu ośmiu lat. Polski dziennikarz, menedżer i muzyk Marian Hila zmarł dziewiątego maja w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Polski aktor filmowy i teatralny, reżyser i były dyrektor teatru imienia Bogusławskiego w Kaliszu Maciej Grzybowski zmarł szesnastego lutego w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Polski aktor Wiesław Orłowski zmarł piątego lutego w wieku sześćdziesięciu jeden lat. Polski youtuber Dawid Błach zmarł dwudziestego szóstego kwietnia w wieku trzydziestu jeden lat podczas rekreacyjnej gry w piłkę nożną.
Polska aktorka Wanda Siemaszko zmarła ósmego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Polska aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna Magdalena Cwenówna zmarła dwudziestego pierwszego lutego w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Polski nauczyciel, samorządowiec, polityk, były poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Miron Sycz, zmarł czwartego kwietnia w wieku sześćdziesięciu czterech lat. Polska aktorka teatralna i filmowa Maria Chwalibóg zmarła piętnastego marca w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Wybitny polski kompozytor Jan Andrzej Paweł Kaczmarek zmarł dwudziestego pierwszego maja w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Polski aktor, reżyser teatralny i choreograf Jan Szurmiej zmarł trzeciego czerwca w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Polski piłkarz Andrzej Marchel zmarł szóstego lutego w wieku sześćdziesięciu jeden lat. Polski aktor Aleksander Fabisiak zmarł dziewiątego lutego w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Polski lekarz i muzyk, współzałożyciel i członek zespołu Ryczące Dwudziestki, Andrzej Grzela, zmarł szesnastego maja w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. Polski aktor Jan Sieradziński zmarł drugiego listopada w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Polski dziennikarz sportowy i historyk piłki nożnej Leszek Jarosz zmarł dwudziestego czwartego lutego w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Polski przedsiębiorca i samorządowiec, starosta powiatu lidzbarskiego Jan Harchaj zmarł ósmego lutego w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Polski samorządowiec, wójt gminy Dywity, Daniel Zadworny, zmarł siedemnastego sierpnia w wieku czterdziestu sześciu lat. Polski aktor filmowy, teatralny i dubbingowy Mieczysław Grąbka zmarł pierwszego kwietnia w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Polski działacz opozycji antykomunistycznej oraz Solidarności Walczącej Roman Zwiercań zmarł dwudziestego pierwszego września w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Polski żeglarz i podróżnik Jerzy Wąsowicz zmarł dwudziestego dziewiątego stycznia w wieku osiemdziesięciu lat. Polski koszykarz Zbigniew Marculewicz zmarł trzynastego października w wieku czterdziestu sześciu lat. Polski reżyser i scenarzysta Leszek Staroń zmarł dwudziestego drugiego kwietnia w wieku osiemdziesięciu sześciu lat.
Polska polityk, ekonomistka i działaczka samorządowa Izabela Mrzygłocka zmarła dziesiątego sierpnia w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Polski dziennikarz prasowy, redaktor naczelny tygodnika Nie, Waldemar Kuchanny, zmarł pierwszego lipca w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Polski nauczyciel i samorządowiec Krystian Betliński zmarł piętnastego grudnia w wieku trzydziestu dwóch lat. Polski działacz harcerski i kombatancki Zenon Wechman zmarł czternastego maja w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polska aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna Alicja Pawlicka zmarła siódmego marca w wieku dziewięćdziesięciu lat. Polska filozof i publicystka Halina Bortnowska zmarła dziewiętnastego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Polski muzyk i kompozytor, założyciel zespołu Krywań, Andrzej Brandstatter, zmarł trzynastego maja w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polska aktorka Halina Lercher zmarła trzynastego grudnia w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Polski działacz społeczności żydowskiej Tadeusz Jakubowicz zmarł siedemnastego listopada w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polska śpiewaczka operowa Ewa Podleś zmarła dziewiętnastego stycznia w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Polska szachistka Joanna Dworakowska zmarła trzynastego kwietnia w wieku czterdziestu pięciu lat. Polski jeździec przeszkodowy Dominik Pastuszka zmarł czwartego lutego w wieku trzydziestu pięciu lat. Polski górnik i samorządowiec, były prezydent Rudy Śląskiej Andrzej Stania zmarł piętnastego listopada w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski krytyk literacki i publicysta Leszek Bugajski zmarł dwudziestego szóstego marca w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polski aktor Grzegorz Minkiewicz zmarł dziewiątego kwietnia w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polski śpiewak operowy Wiesław Bednarek zmarł dwudziestego drugiego lipca w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Polski dziennikarz prasowy Tomasz Świderek zmarł szesnastego kwietnia w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Polski hokeista i trener Wiktor Pysz zmarł dziesiątego grudnia w wieku siedemdziesięciu pięciu lat.
Polski prozaik, dramatopisarz i scenarzysta Edward Redliński zmarł trzydziestego czerwca w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski biznesmen, filantrop, działacz kulturalny i mecenas sztuki Zygmunt Rolat zmarł dziewiętnastego maja w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Polski trener kajakarstwa Maciej Junke zmarł piątego listopada w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Polski krytyk i historyk literatury Jerzy Jarzębski zmarł dwudziestego piątego lutego w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski piosenkarz i gitarzysta Michał Hochman zmarł dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polski prozaik, dramaturg, eseista, wieloletni redaktor naczelny miesięcznika Nowe Książki, Tomasz Łubieński, zmarł piętnastego marca w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski operator filmowy, reżyser, scenarzysta, aktor, realizator filmów krótkometrażowych oraz filmów dokumentalnych Andrzej Kostenko zmarł pierwszego czerwca w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Polski malarz i pedagog Jacek Dyrzyński zmarł pierwszego lutego w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Polski żeglarz, olimpijczyk, wielokrotny mistrz Polski Henryk Blaszka zmarł dwudziestego pierwszego sierpnia w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Polski skryba, malarz, rzeźbiarz i ilustrator amator Tadeusz Modrzejewski zmarł dwudziestego siódmego marca w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polska dziennikarka i krytyczka filmowa Maria Oleksiewicz zmarła dwunastego października w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Polski aktor i kaskader filmowy Marian Gańcza zmarł dwunastego kwietnia w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Polski muzyk, kompozytor, dziennikarz i publicysta Antoni Krupa zmarł siedemnastego marca w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Polska dziennikarka telewizyjna Anna Napierska-Matuszewska zmarła drugiego lutego w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Polski trener siatkarski, były trener żeńskiej kadry narodowej Zbigniew Krzyżanowski zmarł czwartego listopada w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Polski aktor, reżyser i scenarzysta filmowy Feridun Erol zmarł pierwszego lutego w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski lekkoatleta Roman Korban zmarł piętnastego stycznia w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polski dziennikarz radiowy Marek Sender zmarł dwudziestego ósmego marca w wieku pięćdziesięciu czterech lat.
Polski trener piłki ręcznej, były trener reprezentacji Polski kobiet, Jerzy Noszczak, zmarł czternastego listopada w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polski żużlowiec Bogusław Nowak zmarł dziesiątego lipca w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polski reżyser teatralny, dramaturg i filmowiec Sławomir Krawczyński zmarł dwunastego kwietnia w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. Polski kompozytor i pedagog, laureat wielu nagród kompozytorskich, Romuald Twardowski, zmarł trzynastego stycznia w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Polski samorządowiec Józef Grzegorz Kurek zmarł czwartego stycznia w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Polski gimnastyk sportowy, olimpijczyk, mistrz Europy i wielokrotny mistrz Polski Andrzej Szajna zmarł dwudziestego drugiego stycznia w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Polski piłkarz i trener Eugeniusz Lerch zmarł dwudziestego stycznia w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Polski historyk, pedagog i działacz społeczny Zbigniew Czarnuch zmarł dwudziestego drugiego września w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Polski alpinista Ignacy Walenty Nędza zmarł jedenastego kwietnia w wieku osiemdziesięciu lat. Polski inżynier, polityk, urzędnik państwowy i samorządowiec Marek Żyliński zmarł jedenastego grudnia w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Uczestnik Powstania Warszawskiego, wiceprezes Związku Powstańców Warszawskich Jerzy Mindziukiewicz zmarł dwudziestego szóstego marca w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polski radca prawny, działacz związkowy i samorządowiec Marek Przymusiński zmarł trzeciego stycznia w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polski śpiewak operowy Jerzy Artysz zmarł dwudziestego drugiego lipca w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Prezes Polskiego Towarzystwa Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata Tadeusz Stankiewicz zmarł piątego kwietnia w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Polska reżyserka filmowa, scenarzystka, aktorka i dziennikarka Maria Dłużewska zmarła dziesiątego maja w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Polski historyk Marian Marek Drozdowski zmarł trzeciego lutego w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat.